Ale oto, gdy mówię, że dusza przeżywa cztery rodzaje wzruszeń: pożądanie, radość, lęk i smutek, wiadomość o tym czerpię z pamięci. I wszystko, co mogę powiedzieć na temat ich podziału na gatunki, jaki da się przeprowadzić w obrębie każdego rodzaju, i o sposobie definiowania ich, to wszystko opieram na materiale znalezionym w pamięci. I stamtąd wydobywam, a przecież mówiąc na podstawie wspomnień o tych wzruszeniach, żadnego z nich nie przeżywam? Były w pamięci już przedtem, zanim wróciłem do nich wspomnieniem i wziąłem ponownie za przedmiot rozważań, to też mogłem je stamtąd wydobyć za pomocą przypomnienia. Może więc przez przypomnienie wydobywamy je z pamięci w podobny sposób, jak niektóre zwierzęta wydobywają pokarm z żołądka przy przeżuwaniu. Dlaczego więc, gdy o nich mówimy, to jest, przypominamy je sobie, usta naszej myśli nie czują słodyczy radości czy goryczy smutku. Czy na tym właśnie polega różnica między tymi niezupełnie podobnymi sprawami? Któż by bowiem chciał mówić o tego rodzaju rzeczach, gdybyśmy przy każdym wspomnieniu smutku czy lęku musieli smucić się lub trwożyć? A jednak nie mówilibyśmy o tych rzeczach, gdyby nie to, że znajdujemy w naszej pamięci nie tylko dźwięki nazw odpowiadające obrazom wyrytym przez zmysły ciała, ale także pojęcia samych rzeczy. Nie otrzymaliśmy tych pojęć przez żadną bramę ciała, lecz sama dusza powierzyła jej pamięci, opierając się na tym, co odczuła, doświadczając namiętności. Lub też zatrzymała je sama pamięć, nie czekając, aż zostaną jej powierzone.